Pokażę Wam, jak ja odkręcam drążek kierowniczy, który wygląda w ten sposób. Jest tutaj okrągły, także no ciężko to odkręcić, nieraz jakąś żabą czy czymś pójdzie, ale kupiłem sobie wczoraj takie proste urządzonko hmm. firmy Stara S myślnik D M P R. I jak to działa? Zakładamy to tutaj, tutaj wkładamy klucz i odkręcamy, tak? Jak będziemy chcieli dokręcić, bierzemy to odwrotnie i te zęby tutaj będą zaciskały, tak? Widać? Nie przesunęło się. Tego zakładam tryczkę, dwie przedłużki i poszło. Także ten klucz jest niedrogi. Nie wiem, ja za niego dałem coś koło pięciu dych. Także no naprawdę spoko. Nie ma co kombinować jakimiś żabami czy czymś. No i też tutaj chodzi o to, żeby to dobrze dokręcić, bo to jednak jest, jest końcówka drążka kierowniczego, tak? Jeśli się podobał filmik, dajcie lajka. Dzięki.